Witam wszystkich w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj nieco podobna praca. Tym razem będziemy przywiązywać drzewa, stare drzewa do drutu. To był stary sad, tutaj pociągnięte zostały druty i teraz po prostu to wszystko przywiązujemy. Oddajemy głos Piotrowi.
Dzień dobry, ładnie powiedziane, pociągnięte druty. Przede wszystkim najpierw były wbite pale, druty, koszt jakieś 13-14 tysięcy euro, ale pomijając to. Daj tu zbliżonko. Stosujemy trzy rodzaje taśm. Ta szerokość, ta szerokość, a do ekstrem mamy ekstremalna szerokość. Nie wiem.
Tak, bo tutaj mamy, tu jest konferencja, a zaraz będziemy robić komisę.
To jest komis.
No i komisę trzeba to ma szerszą taśmą przywiązywać.
O co chodzi? Idzie oprysk. Maszyna, która to tutaj jest ciągnięta przez traktor, czyli do oprysku, czasem zahacza właśnie o takie wystające drzewo.
A tutaj będzie widać, o tutaj palucha.
Tak. Problem jest natury takiej, że to wszystko tutaj co jest, ja się powtórzę, kiedyś to mówiłem, jest dołożone. I takie akcje właśnie występują. A natomiast co my robimy? Jeżeli mamy delikatnie wysunięte, biorę coś takiego, tak jak mu zawsze, przez drut. Biorę sobie ciach, ciach, ciach. Są, pół już jest wolna amerykanka, tak? Oczywiście uważamy na te gruszeczki, których jest w tym roku nie za dużo.
Oczywiście. No nie za dużo tutaj, ale w sumie to będzie się zgadzało.
Jest jeden minus. Potrzebny jest kozik. Bo jeżeli się cały dzień tnie takim fingermesem, to palec jest taki, że normalnie większy ode mnie, grubszy ode mnie, przepraszam. Co jeszcze? Dwie osoby uważam, że czasami nie wystarcza, bo takie grube drzewo, spójrzcie, jaki jest pień. Sorry, że palcem pokazuję. Myśmy to podcinali piłą. Też był o tym filmik, ale czy to coś dało, to ja nie wiem.
Tak, i wtedy tutaj musi jedna osoba to drzewo daje do druta, druga wiąże.
Tak. Mniej więcej, powtarzam, mniej więcej tej wielkości taśma wystarcza na 1,5 sektoru. To jest jakieś 150 metrów. Może inaczej, dwie taśmy rajka. Natomiast na komisa pójdzie więcej, bo tu jest Elkę, kurde, Elkę. Każde drzewo. Każde drzewo. Tu na przykład, zobaczcie, związaliśmy prędzej sobie tą czarną gumką i to jest łatwizna.
Tak, to było sznurkiem, tak, tym.
Ja tylko sobie podchodzę, zobaczcie. Przy sobocie taka robota to jest, ja uważam, jakaś nagroda za cały tydzień. Jedynym problemem, Łukasz, zwróć uwagę na chmury. To jest wieczne zimno.
No, pogoda słaba, już mamy, już jest 1 maja, ale no nie jest za ciepło, to trzeba powiedzieć.
Borykamy się tak. Borykamy się z zimnem od listopada. Moi drodzy, Nie było temperatury wyższej niż 20 stopni. Ile? Jeden dzień?
Dwa były, no.
Zwróćcie uwagę na kwiaty. To wszystko jest malutkie, to jest za małe. Liście, o! Jak ktoś się zna, sadowników w Polsce, zobaczcie. Liście pozwijane. Pozwijane liście.
Słabizna, ale zobaczcie, tylko tutaj macie porównanie, czyli na jednej stronie macie konferencję, na drugiej komis.
Słabizna.
Na komisie bardzo ładne są te kwiaty.
Konferencja, koniec.
Liście też ładniejsze, ale no mówię, to ta pogoda, to jest sprawka tej pogody.
A tak poza tym to chciałem złożyć życzenia wszystkim ludziom pracy i tym, co nie pracują, a może podejmą pracę również.
W dniu pracy.
Pozdrawiam.
Dobra. Miłego weekendu, trzymajcie się, do usłyszenia.